Witam, cześć, hej, jestem odcinek z BSP, a w dzisiejszym odcinku będę się pytał moich znajomych z BSP oraz osób z Nexusa, jaki jest ich ulubiony Topkowicz. No Topkowicz po prostu, nie wiem, mogą wybrać Topkowicza, co jest na 50. miejscu, co jest no, w top 10, no jakiegoś po prostu Topkowicza. No i gdy powiedzmy ktoś napisze, nie wiem, Miss Arianę, to wtedy Miss Arianę parkour przejdę. Więc zobaczymy też przy okazji, kogo gracze najbardziej lubią, ale tu nie chodzi o to, tylko że będę przechodził parkoury osób jakby wybranych przez moich widzów. Chyba wiecie, o co chodzi, więc no, widzimy się, gdy już będę zadawał pytanie pierwszej osobie. Dobrze, moi drodzy, to ja będę pisał do paru osób tutaj, bo do kogo napisałem, do kogo jeszcze mogę pisać, na pewno do moich aktywnych znajomych, mogę w sumie napisać do Augro. Nie wiem, czy ogólnie znacie te osoby, do których ja piszę, ale niektóre osoby możecie znać. Okej, Miss Ariana 5, już dostałem jedną odpowiedź. Napiszę jeszcze do Pinki. No i mogę w sumie jeszcze napisać do Peszki. No i okej, napiszę dzięki, nagrywam XD, XD. No i dobra, chodźmy na parkour Miss Ariany, tylko nie wiem, czy Miss Ariana ma jakiś parkour. Tutaj, że setny level chyba wbijała. 8 miesięcy temu, nie wiem, może. Ale no, czy Miss Ariana ma jakiś parkour? To jest dobre pytanie. To jakieś próbowałem przechodzić, ale nie udało mi się. Tak mi się nie udało. To chyba nie jest parkour, to było chyba na multiki. A w ogóle, to ona ma takie oznaczenia. Dobra, czemu ja klikam na wszystko? <laughs> Ale z tym odpowiedź fajną. Dobra, no niech będzie taki w sumie. No, nie wygląda tak źle i tam widzę, że dużo osób mi odpisuje. Ale to zaraz, moi drodzy, sprawdzimy. No teraz nie będę jeszcze patrzył po prostu. Więc no, widzicie, jestem na jakimś parkurze Miss Ariany. Ja głaszczę zwierzaki i wam też polecam głaskać zwierzaki. No bo wy dostajecie kryształy, a osoba, której jest to parkour, dostanie expa. Więc moim zdaniem głaskanie zwierzaków się opłaca. Ja zawsze głaszczę, tutaj wcale do mnie herbatka nie była. <laughs> Topkowicz. <laughs> O, ciekawe, ciekawe, co to? Nie wiem, naprawdę, moi drodzy, nie wiem, co ja teraz wkleiłem. Ale dobra, chodźmy dalej. Jestem na starcie, no okej. Wiecie, spotkali chyba, czekajcie. Dobra, jakby z czatu na parkurze się nie liczą odpowiedzi, ale no, trudno. No, mogę i tak wysłać, może wtedy będą mi na PV chcieli odpisywać. No nie wiem, no bo tak tutaj się nie liczą. Dobra, kolejny portal i kolejny klucz tu będzie chyba. Czy nie? Nie, serio, to co ja tu szedłem? Jakby lol i... A nie, dobra, jednak będziesz tutaj, dobra, to... Nie wiem, jakby dużo osób do mnie wbija, więc ja pozdrawiam wszystkich z czatu. <laughs> Policja, co to ma być? A, ja nie wiem, co to ma być. Dobra, ja może nie będę czytał czatu, ale labirynt, aha, i zginąłem. Aha, serio, moi drodzy. Skoro tam jest labirynt, to nie wiem, no idę tam jeszcze raz, ale no... Jak labirynt tam będzie, to tak trochę słabo, więc cięcie i widzimy się, gdy dojdę do tam labiryntu.
Dobrze, moi drodzy, ja doszedłem do tamtego labiryntu i ja po prostu nie przejdę go, bo ten labirynt jest za trudny, tak? Spróbuję przejść może jeszcze jeden parkour Ariany, jeśli jakiś taki ma, więc, ale no chyba tak średnio Ariany z tymi parkurami, więc zobaczmy topkę. Pozdrawiam YouTube, Miss Ariana już była, no to pozdro napiszę. Miss Ariana już była, dobra, dalej. No tu mogę się sobie spytać, jaki jest ulubiony Topkowicz. Miss Ariana, ok, dzięki, nagram, ale no Miss Ariana już była niestety, więc tak trochę średnio. Dobra, ja, czekajcie, co? Ja, <laughs> no, Topkowicz, dobra. Nagrywam. Topowicz, no tak, Topowicz, jakby Topkowicz, ja tak napisałem, bo nie wiem, ale co to? No osoba z topki, chyba tak się pisze Topkowicz? Nie, ja zawsze piszę Topkowicz i mówię Topkowicz, bo okej, no, moja, no to niech będzie, Peszka w sumie, no ona jest w topce, więc no jest siódma w top, więc niech będzie. Tylko yojko vs nastix, to jest jakiś parkour, tylko on jest trochę taki długi. Tam widzę kolejne wiadomości. Turniej czterech skoczni, czy to jest parkour? Tak. A to jakieś pewnie bugi. <laughs> Ale no okej, dobra, tu co? Turniej czterech skoczni i o co tu chodzi? O, to tak mam się wybić, nie wiem, czy ja to przejdę, bo nie wiem. Tam coś pisze i nie wiem, bo tutaj tak mam wlecieć. Pozwól, że zobaczę, jak to działa. No dobra, no to pokaż. Patrzymy, widzę, patrzcie. No niech pokazuje. Pokaż. No to niech pokaże. I patrzymy wszyscy i nie wiem, czy pokaże. Trzeba na środek. Aha. Okej, to na środek i... Ej, no byłem blisko, ale nie doskoczyłem, ale byłem blisko już, więc to już dobrze, więc patrzcie, jeszcze raz próbuję i... Tutaj znowu, no kurczę, bo ja tak zawsze na przedostatni wskakuję, ale wiem już, o co chodzi przynajmniej. Może tak z tej strony. Z tej strony nie, z tej strony nawet nie wskoczyłem tam. Okej, ktoś to przeszedł, ale to trzeba mieć na to sposób po prostu, bo tak inaczej się nie da. O, widzicie, widzowie wkurzają się <laughs> na czacie. Ale no to no zdarza się, tak? Ja też nie powiem, bo to... No bo to nie jest takie łatwe. Aha, a ogród też się przeszedł, co? No przyszedł, co? Jakby, co się dzieje? Dobra, ja nie wiem. <laughs> O, doskoczyłem, jestem, okej, to też napiszę S, będę taki jak wszyscy. Czekajcie, S napiszę i dobra, idę stąd, przyszedłem, widzicie? Ja też umiem w BlockStarPlanet grać. Nie, że tak. Czyli 0 doznaj, okej, Kamloxik Crash, tutaj było. I chyba też mi pisała kamlox, więc no, przejdziemy Kamloxa. Kamlox czwarty w top, więc jak najbardziej no, zaliczam. Więc nie wiem co to. To jest niemożliwe chyba. Póki pamiętam, było to w top.
No ale dobra, niech będzie. Nie wiem, co to XD. Możemy w sumie to przejść. A nie, to jest szalone. A to nie jest czasem sekundówka? Nie, to nie jest sekundówka, ale tego nie przeszedłem nigdy. To jakiś taki polski start, no to... No dobra, dobra. Niech tam będzie. Aha, nie doskoczyłem. <laughs> Ale fajny taki start, taki wiecie, no polski start. Dobra, i rozpędzam się i jestem, więc super. A ja wiem, no to fajnie, fajnie. Marów mogę jeszcze raz. Dobra, nie, ja nie będę pisywał. Ja napiszę tylko, że zobaczysz na audycji i wtedy będą, wiecie. Wtedy będziecie wiedzieć, no bo nie, no nie piszę dwóch razy do tych samych osób, ani nie przychodzę dwa razy parkura tych samych osób, no bo no to było takie trochę dziwne chyba. Aha, tam skoczyłem, tam jest daleki skok trochę. Okej, jak widzicie, doskoczyłem. W sumie tam było po prostu trzeba się rozpędzić i tak skoczyć jakby z... No nie wiem jak to wam powiedzieć, ale zrobiłem tam cięcie, no bo wiecie, no nie chciałem tam wam zamordować, znaczy nie wiedziałem, czy po prostu przejdę to za pierwszym razem, ale na szczęście mi się udało, jakby naprawdę, moi drodzy, nie wnikajcie w czat, bo czat jest taki, nie patrzcie po prostu na niego, no nie patrzcie na czat, ojoj, komu się minęło, nie wiem komu, no, ja żyję, jak widzicie, no. Nie wiem, może tam ktoś zginął, może nie, no wiem, jaki odcinek będzie. To koks, w sumie można się łatwo domyśleć, no bo no, <laughs> zazwyczaj nie piszę do osób na PV, jaki jest mój ulubiony Topkowicz, więc no, to takie wiecie, nie było trudne <laughs> do myślenia, no nie powiem, nie ukrywam, no nie było. Ale okej, przeszedłem kolejny parkour, więc no, piszę do następnych osób. W sumie, nie wiem, raczej już przejdę taki jeden parkour, tylko tutaj, czy ktoś mi jeszcze odpisał, to pozdro, płaczę, okej. Dobra, lubisz herbatkę? To <laughs> super odpowiedzi, dobra, Pinky napisała, że Ariana mogę, no dobra, no to niech już będzie, no może, tak. Mam nadzieję, że napisze mnie. Ja, no, <laughs> już było, więc tak średnio. No do Darknessa, nie wiem, może nie, może nie, nie wiem do kogo. Napiszę do kogoś z, okej, do tej osoby już pisałem, nie, nie pisałem do tej osoby, a tak myślę, na parkurach to napiszę. Do tej osoby mogę napisać i co jeszcze? Dobra, raczej do większości osób już nie będę pisał. Ty. Ale że ja w topce, no... No nie wiem, <laughs> no niby 150, ale no dobra, no niech będzie, no bo... <laughs> No jestem w topce, tak? 150 niby, ale jestem. W sumie mogę przejść ten parkour. Jakby, nie, ja mogę to zaliczyć. Ja tak zaliczam topkę od levela w sumie 100, 105 jakoś, ale no niech będzie. Ktoś napisał, że ja, no to ja. No dobra, no, zdarza się.
Ej, Marbob, to nie fair, no nie fair, nie fair, no bo nie no, w sumie nie wiem, jakby każdy uważa, czekaj, sobie napiszę, nie może być jedna os dwa razy. Okej, no bo żeby było wszystko jasne, aż widzicie, ja się tak poświęciłem, że ja zginąłem, jak ja to pisałem, więc to jest poświęcenie. O, widzicie, nawet HP nie straciłem, ja cheaty, to serio. <laughs> Nie dobra, no tak serio to nie miałam cheatów, żeby wiecie, potem nie było. No i dobra, tutaj ten parkour jest ogólnie łatwy, bo przechodziłem go już 150 milionów razy, znaczy co? W ogóle nie, moi drodzy, wam się tylko wydaje. Serio, tak wcale nie jest, że ten parkour przechodziłem już tyle razy, że znam go prawie, że na pamięć. <laughs> Nie no, tak serio to po prostu, no wiecie, moje parkoury zazwyczaj znam, bo sam je buduję i to tak długo je buduję, bo ja parkoury buduję długo ogólnie, tak to robię. I też gdy ja to nagrywam, jest niedziela, tak? I no jest fajnie po prostu, bo jest niedziela, jest ostatni dzień stycznia, więc jutro jest już 1 luty. Gdy ja to nagrywam, tutaj widzicie taki etap z lodu, taki fajny, bo taki tak ślisko jest i ogólnie teraz też w realu padał śnieg, więc też jest tak fajnie. Widzicie, znowu nie straciłem HP przez te pajęczyny, ja to jestem cheater, ja naprawdę cheater jestem, jak widzicie, żebym znowu nie stracił tego HP przez te pajęczyny. No, jak widzicie, ja to umiem. Okej, tutaj ten laser, tutaj trochę niebezpiecznie, jakbym tutaj wpadł na ten laser, to byłoby tak trochę średnie. Tutaj czeka na mnie, żeby wejść do mety i wchodzę do mety, no i moi drodzy, na dziś to już raczej byłoby na tyle. Jeśli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i możecie napisać, w sumie powiedzmy, kogo Wy macie w znaj z takiej topki, no bo jak jest wasz ulubiony, może nie, ale możecie napisać, kogo macie w znaj z tej topki, no w sumie widzicie. A więc ja się z Wami żegnam do następnych odcinków, live'ów, no i cześć!